Niedziela, siemanko. Dzisiaj Dzień Niepodległości. O, akurat kilka tu wyszło. Tych, co sobie zostawiłem. O, samczyk ten pierwszy, taki późny. Tam samiczki z różowymi. Takie cudeńka. Ja je wygonię może wszystkie. To, co sobie zostawiłem, wam pokażę. O, wygoniłem. To sobie zostawiłem do lęgów na rok 2025. Fajna jest samiczka. Większość pozostawiałem młodych. Takie ptaszki. O, pod wolierką to od razu inaczej widać sprężynki. A tamte to tu siedzą, patrzą się. Takie szprychy. Tu fajna samiczka. Na rok 2025. Będą sobie tu śmigały po trawce. To mi się też podoba. I ten samczyk będzie fajny. Samczyki, samiczki. Tam jest fajny samczyk taki. Jeszcze ich nawet bym się nie spodziewał, że ich to tyle tu będzie, nie? To jest stara babcia. Moja rozpłodowa.
No tamte już tam się czają. Takie małe szprychy. Tu jest fajny samczyk. O, ten. Na lęcie wysoki. Szczuplutki, oprawa. Tu jest też fajny samczyk. O, tyłem stoi i zaraz, zaraz ten. O. Też na lęcie. Jeszcze tu coś może wyskoczyć. Jakiś samczyk, jakieś coś. Ale widzicie, na czarnych pazurkach. Tak, ten. No, zobaczymy, co to będzie. Tutaj Niemka, ją dziobią. Stara, o ta. I tu jeszcze jest Niemka jedna, o, stoi. O, poleciała tam. Rozpłód na 25. Tamten po prawo zgrabny samczyk. O, ten go teraz coś dziobło. O, łepek mu nagrywam teraz. Zresztą ten też samczyk. Zgrabny ten, co tu stoi z niebieskimi, to są samczyki, nie? No, kilka takich szpryszek zostało. Tu samiczka, a może i samczyk. O, szyjka. Inaczej pod wolierką wyglądają. Piórko ma jedno na grzbiecie, ale niech se ma dwa.
Tu jest też taki samczyk na biały ogon. Ale tam na górze też na biały ogon pozostawianych. O. Widzicie, jak one tu chodzą? Zaraz je też nagram. O, cały rozpód. A tu wyszło kilka. One tu siedzą już od rańca. One głupie nie są. One tu je widzą pod spodem. Już jest fajnych gołąbków. To są te do sprzedania. Też są takie łebki fajne, porozbijane. Oczka białe. Na pełnych lentach. Tak jak to. Tam z tyłu fajny samczyk jest. O. Na takiej delikatnej, pełnej lencie. Jest tego. Szkoda, że nie ma wysyłek, bo już by dawno ich nie było. O Jezu. Ale... Dobra. Takie wiedeńskie lotne, nielotne, bo zamknięte. <laughs> Wiosną będą sobie spacerowały po trawce. Narka.